Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym TechNewsie. I dzisiaj temat, który poniekąd wywołały dyskusje pod y, wczorajszym, czy też nie pamiętam, pod którymś z odcinków, e, bo ja tak czyta, czytam zbiorczo komentarze i często nie wiem, w jakim, e, w jaki, pod jakim odcinkiem jest dany komentarz, e, tylko po prostu mam taką zakładkę tam w panelu YouTube, gdzie mogę widzieć wszystkie komentarze, także ja czytam Wasze komentarze, wszystkie zresztą odpowiadam Wam, to też o tym wiecie. Więc piszcie komentarze, jak chcecie dać trochę zasięgu, łapeczki też możecie zostawiać, będę za to ogromnie wdzięczny. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to byku, zostaw suba. Brakuje mi czterdzieści subów do osiągnięcia kolejnego tysiąca, zaledwie trzydziestu siedmiu tysięcy subskrypcji, gdzieś to takie marzenie o czterdziestu tysiącach subów jest odległe, ale wiem, że tutaj po prostu muszę włożyć więcej pracy, żeby przekonywać Was bardziej do tych subskrypcji, więc rozumiem. Ale jak komuś to nie robi różnicy, to jak najbardziej będę wdzięczny za suba i dziękuję już wszystkim tym, którzy teraz subskrybują. A dzisiaj przejdźmy właśnie do tego tematu, którym, e, o którym pisałem w komentarzach nie, nie, z, z kimś z Was, czy też z kilkoma osobami odnośnie tego, że rynek e, procesorów pecetowych, w ogóle rynek pecetów to jest mały pikuś. On w ogóle nie jest istotny z punktu widzenia akcjonariuszy, nie jest za bardzo istotny w dzisiejszych czasach z punktu widzenia przychodów firmy, z punktu widzenia istnienia firmy. Liczą się tak naprawdę data center, czyli profesjonalne zastosowania profesorów, liczą, profesorów, procesorów, profesorów może też, a liczy się segment laptopów. Niestety, pomimo tego, i to, to jest tak jak mówię, to jest pryzmat bańki, którą ja od czasu do czasu staram się w swoich odcinkach przebić. No my na tym naszym e, ukochanym przez nas rynku pecetów, desktopów, takich oto skrzynek, za mną właśnie moja nowa skrzyneczka, tutaj z takim drewienkiem pięknie się prezentująca, o tym nagrałem vloga, tylko muszę go zmontować, bo tam troszeczkę to trwało. Jeszcze jak widzicie folia jest tutaj, więc to zaczekam na ściągnięcie właśnie w tym, w tym vlogu, gdzie dogram do niego końcówkę. Tak czy inaczej, no my lubimy myśleć, że to jest jakiś istotny segment i żeby nie było, ja nie mówię tutaj o jakimkolwiek upadku pecetów, bo ja o upadku pecetów to ja słyszę tak z dziesięć lat co najmniej, a podejrzewam, że jeszcze wcześniej się o tym mówiło. I nie, pecety nie upadną, a przynajmniej jeszcze nie przez długi czas. Natomiast w dochodach firm e, takich jak A M D czy Intel e, stanowią one takie, no fajnie, że są, ale nie są zbytnio istotne z punktu widzenia e, akcjonariuszy.
I widać to choćby po tym, co się ostatnio, w ostatnie kilka dni e, stało, czy też tygodni, gdzie e, Intel po fatalnej premierze e, Ultra dziewięć, czy też w ogóle procesorów serii S dwieście, znaczy fatalnej pod względem zainteresowania i pod względem, pod względem tego, jak, jak recenzenci ocenili tą pre-, premierę, chociaż wydaje mi się, że i tak były premiery, jak ja pamiętam, jedenasta generacja procesorów Intela była dużo gorzej e, oceniona, tam e, Nexus Hardware powiedział, czy Hardware Nexus, nie pamiętam, no Steve powiedział, że, że to było w ogóle zmarnowanie piasku. No, teraz powiedział, że no, no jest, jest, no jest tego, nie? W sensie jakby jak ktoś widział e, recenzję Steve'a, no to wcale nie, powie, nie wypowiedział się jakoś negatywnie. Powiedział, że no, no średnio, średnio, ale w jedenastej generacji powiedział, że to było zmarnowanie piasku. Tak czy inaczej, z punktu widzenia rynku premiera jest słaba, bo te procesory się w ogóle nie sprzedają. Były takie newsy na ten temat, tam głównie informacje są z takiego niemieckiego dużego sklepu czerpane teraz Mindfactory, o tak, e, o tym, jak się sprzedają te procesory, praktycznie nic im się nie, nie sprzedało. Gdzie w tym samym czasie A M D wypuszcza Ryzen siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, które od tak schodzą na pniu. Jakby mm, tutaj e, wydawało się, że to nie będzie papierowa premiera i że tych procesorów będzie dość, no to albo ich było naprawdę, wykupili wszyscy je od ręki, albo faktycznie było ich nie za dużo, bo nie ma ich w sklepach, to są procesory widmo, w tym momencie są nie do dostania. No ale były świetne, jakby nie patrzeć, znaczy są świetne, yy, znaczy będą jak będą w sklepach. Tak czy inaczej, e, A M D, świetna premiera, wszyscy wow, ja nie mogę, co za cudo wypuścili. Intel, pff, gniot, gówno, wszyscy, wszyscy mówią, że lipa, znaczy użytkownicy, bo testerzy aż takich nie mieli opinii negatywnych, e, tylko bardziej mówili, że no słabo jest. A co się dzieje na giełdzie? Intel idzie w górę, A M D idzie w dół. E, no i właśnie to jest taki dysonans poznawczy. Jak to czytać? W sensie dlaczego tak się dzieje? Pomimo tego, iż Intel w ostatnim e, raporcie swoim, gdzie wskazywał na, e, na, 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 na przychody, rozchody, właściwie przychody to tam były, ale dochodu nie było żadnego, bo Intel zanotował szesnaście miliardów straty dolarów e, w stosunku do trzynastu, czy tam około trzynastu miliardów e, przychodu. A M D z kolei zanotowało sześć miliardów przychodu, więc dwa razy mniej, ale za to zanotowało nieskończenie większy zysk, bo był zysk, a nie strata, e, niecałe, e, no tam siedemset milionów zysku. No, co nie zadowoli-, nie zadowoliło akcjonariuszy. Dlaczego? Bo w tym momencie, w dzisiejszych czasach akcjonariusze patrzą na jedno. Ile zarabiasz na A I? I pomimo tego, że A M D wzrosło w segmencie data center o sto dwadzieścia procent rok do roku, więc potężny wzrost, ale ten potężny wzrost jest spowodowany wzrostem całego rynku A I, nie tym, że tutaj w jakiś sposób A M D bo zwiększyło swoje udziały w rynku, tylko to, że cały rynek rośnie, no to przychody z całego rynku rosną, tak jak to miało miejsce w dobie kryzysu krypto, gdzie jakby zyski z kart graficznych rosły u wszystkich, u U A M D i u Nvidia, ale nie było to spowodowane tym, że wypuścili jakiś cudowny produkt, który świetnie się sprzedaje, tylko było to spowodowane tym, że wszystko, co było na rynku, się sprzedawało, bo ludzie, e, kopacze i kopalnie kupowali na potęgę, co tylko się pojawiało, to zgarniali, stąd rosły zyski. E, rosło zapotrzebowanie na rynku, ogólnie pieniędzy wlało się więcej wtedy w rynek kart graficznych, urósł cały rynek, w związku z tym urosły przychody firm. Identyczną sytuację mamy w przypadku A M D, jeżeli chodzi o data center, po prostu rośnie cały rynek, więc rośnie razem z nim A M D, ale chodzi o to, ile, jaką, jaki generujesz zysk w stosunku do konkurentów. No i patrzcie, świetne procesory. Oczywiście jeszcze jak będą te procesory wpływały na, na sytuację A M D na rynku, to się jeszcze okaże dopiero w raporcie za następny kwartał, bo na chwilę obecną nie wiemy, jak one wpłyną na finanse A M D. W związku z tym może się okazać, że czwarty kwartał pójdzie o, zarąbiście sprzedadzą się Ryzeny w dużej ilości, ale akcjonariusze nawet na to nie patrzą. Akcjonariusze patrzą na to, jakie będą dochody z A I. I nawet jeżeli A M D zwiększy swoje przychody z tytułu em, procesorów desktopowych, to nadal będzie to kropla w morzu. Dlaczego? No nawet patrząc na to, jak wygląda podział rynku, ja wiedziałem, bo znam te statystyki, mam je gdzieś z tyłu głowy, jak wyglądają statystyki podziału rynku, ale nie sądziłem, że nadal jest taka gigantyczna różnica pomiędzy tym, co posiada na rynku Intel, a co A M D. Intel ma około siedemdziesiąt procent rynku procesorów. Więc my, kolejna bańka, w której jesteśmy zamknięci, czyli ta bańka, że no A M D jest teraz w pizdu lepsza od Intela, tak dużo lepiej sobie radzi. No tak, ale to nadal cały czas Intel posiada siedemdziesiąt procent rynku, a trzydzieści procent A M D, które od lat robi świetne konkurencyjne procesory do Intela. Przypominam, pierwsze Ryzeny rok chyba dwa tysiące siedemnasty, z tego co się orientuję, albo osiemnasty, no coś takiego, ale to już jest sześć siedem lat. Dobra, pierwsze Ryzeny może nie były aż tak mocno konkurencyjne, ale można powiedzieć, że spokojnie od czterech lat, mniej więcej od Ryzenów serii pięć tysięcy, trzy tysiące, już A M D jest bardzo konkurencyjne i pokazuje dobre produkty, a mimo to nadal ta różnica jest tak potężna. No i co ważniejsze, desktopowy rynek jest cały czas mniej istotny, jeżeli chodzi o przychody, niż rynek laptopów, który przynosi większe zyski zarówno dla A M D, jak, dla Inte-, jak i dla Intela. I tutaj cały czas ta różnica też jest bardzo duża, więc z punktu widzenia istnienia firmy, i to teraz Tak samo było w sytuacji, w której Intel miał aferę z trzynastą, czternastą generacją. Nijak to nie wpłynęło, znaczy to się akurat skorelowało z tymi fatalnymi wynikami finansowymi, dlatego poszli w dół, ale jakby informacja o samych kłopotach z trzynastą i czternastą generacją nie wzruszyła akcjonariuszami. Oni powiedzieli, ok, dopiero wyniki finansowe fatalne pokazały, że e, no tutaj należy ścisnąć Intela w dół, jeżeli chodzi o cenę akcji, co też akcjonariusze zrobili. Więc niestety nasz światek, ten desktopowy, pecetowy, on jest istotny i on będzie istotny dla firm e, pokroju A M D, Intela. Też robiłem Wam ostatni odcinek, że, że na, ten, na tym rynku pewnie pojawi się więcej graczy w postaci Qualcomma, który już jest, ale tak jak mówimy, cały czas są na rynku laptopowym, bo też tak jak w tym odcinku Wam mówiłem, to jest ważniejszy rynek, to jest większy rynek, tam jest więcej pieniędzy e, w tym momencie e, niż na rynku właśnie desktopowym. E, tak czy inaczej, no tam najpierw będą wchodzić czy to Qualcomm, który już wszedł, czy to później Nvidia, może jakiś MediaTek, może Samsung, może jeszcze inne firmy na A R M-ach. Później prawdopodobnie wejdą w desktopy, dlatego że to nie jest rynek, który można zbagatelizować, olać i powiedzieć, że nie, komputery to nie jest ważny rynek. On jest ważny, bo to zawsze jest pieniądz, po który należy się pochylić jako firma, ale jest to bardzo mały pieniądz w stosunku do tego, co generują inne w dzisiejszych czasach segmenty rynku. No, przykład Nvidia. Przykład Nvidia, która ma ponad osiemdziesiąt procent rynku kart graficznych. Ponad osiemdziesiąt procent. Można powiedzieć śmiało, że jest monopolistą na rynku kart graficznych. Notabene tutaj przygotowany przez em, I T Hardware artykuł o tym, jakie karty graficzne wybrać w listopadzie. Większość, jeżeli chodzi o taki racjonalny wybór i cenę, to jest, to są Radeony. Tak naprawdę w tym zestawieniu rządzą tylko Radeony, że to je opłaca się brać. Mimo to ludzie jednak biorą R T X-y, ba, mimo to ja też bym wziął R T X-a. A dlaczego? No nie do końca umiem to wytłumaczyć. To jest takie po prostu, no bo tak. I wiele ludzi też do tego w ten sposób podchodzi. Znaczy ja jeszcze z racji tego, że w tym siedzę, byłbym to w stanie jakoś uargumentować. No tutaj mam N V N-ka, nawet nie mogę się odnieść do A V jeden, no bo A V jeden też jest e, nie tylko w Radeonach, ale jest też w kartach graficznych e, Intela, no, który w ogóle ma e, w tych zestawieniach udziału w rynku kart graficznych, to on ma okrągłe zero, bo one się zaczynają chyba liczyć dopiero od jednego procenta, więc Intel nie ma nawet jednego procenta, ale ciężko się dziwić z jedną generacją i to tak pokraczną, e, pokracznie wydaną i, i tak dalej, żeby tam jeden procent uzyskać, kiedy to A M D z Radeonami obecne na rynku od lat wyrywa zaledwie kilkanaście procent Nvidia, a reszta należy do Nvidia. I Można by powiedzieć, że no, Nvidia dominuje, sprzedaje tylko karty graficzne do, do P C-ów i wyobraźcie sobie, że te karty graficzne, ten, ten moloch, który dominuje na rynku kart graficznych dla graczy, to z tytułu sprzedaży kart graficznych to jest nawet nie dziesięć procent jego zysku. Nawet nie dziesięć procent jego przychodu. Weźcie sobie swoją wypłatę, którą macie miesięcznie, policzcie sobie z niej dziesięć procent i uznajcie, że to byłby jakiś biznes, który gdzieś tam prowadzicie na boku, ciężko powiedzieć, no jako dodatkowa jakaś praca, którą wygo-, wykonujecie po godzinach, nie wiem, chodzicie na budowę ponosić worki z piaskiem. Taki przykład na przykład, nie? Yy, czy, czy, czy cokolwiek innego, nie wiem, jeździcie na Uberze, na jakimś takich innych rzeczach i z tego macie dziesięć procent. To, to pomyślcie sobie, czy jest to e, coś, co jest warte jakiejś waszej większej uwagi. No powiem szczerze, że nie sądzę, tak? A tutaj tu zrozumcie tą, tą proporcję. Monopolista, najpotężniejszy gracz na rynku komputerów gamingowych, Nvidia, i jego dochód z tytułu tego, że tu rządzi niepodzielnie na tym rynku, rozdaje karty i po prostu jest molochem na rynku pecetów, to w jego wszystkich zyskach to jest o, taki pryszcz, ułamek. Coś, co fajnie, że jest, bo jest to dywersyfikacja przychodów i coś, o co trzeba dbać, ale jakby tego nie było, to firma by tego tragicznie nie odczuła. Jeżeli by się okazało, że w następnym, jakimś cudem, raporcie finansowym Nvidia straciła wszystkie zyski z tytułu kart graficznych dla graczy, w ogóle ich nie sprzedaje, nic na nich nie zarabia. Myślicie, że ich akcje lecą o pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent w dół? Nie, ja myślę, daję im maks dwadzieścia procent. To i tak byłaby gigantyczna przecena na akcjach Nvidii z tego tytułu, że utracili dziesięć procent przychodów. Tak niestety bardzo mało, e, znaczącym rynkiem z punktu widzenia ogólnych przychodów czy ogólnego rynku, e, mikroprocesorów jest niestety rynek desktopowy, gamingowy. Jesteśmy po prostu no taką bańką, my jesteśmy taką bańką hobbystów. E, troszeczkę wiadomo, bardzo dużo ludzi korzysta z komputerów na świecie, mm, e, to jest, to są miliony, miliony użytkowników, ale de facto z punktu widzenia generowania przychodu to nie są istotne rzeczy, a to nadal jest potężny biznes, którego, tak jak mówię, nikt nie porzuci, bo to są pieniądze, po które trzeba się schylić. To są pieniądze, które trzeba brać, bo nie, jak my ich nie weźmiemy, to dlatego też Nvidia tego nie oleje, Intel czy A M D nie oleje tego rynku, bo jeżeli oni się po to nie schylą, to schyli się ich konkurencja i ta konkurencja mimo wszystko zarobi te pieniądze.
Duże, nieduże, znaczy z punktu widzenia nas gigantyczne, takich zwykłych ludzi, ale z punktu widzenia tych korporacji potężnych, to dzisiaj pieniądz leży w sztucznej inteligencji i tam go należy szukać, brać i o niego walczyć. I tak też wszystkie firmy mniej więcej robią. Jak długo to jeszcze potrwa? Ciężko stwierdzić. Jest to jakaś bańka, niewątpliwie. To nie jest tak, że to będzie zawsze skalujący się liniowo, czy też wykładniczo proces generowania pieniędzy, gdzie te firmy będą tylko więcej, więcej i więcej na tym zarabiać. Nie. Kiedyś w jakiś sposób to się skończy, ukróci, czy też przekształci, ale na chwilę obecną jest to potężny boom i każdy akcjonariusz nie jest, może są fanami komputerów, może są fanami P C-ów, może są fanami tych firm jako twórców sprzętu dla graczy, czy to A M D, czy Intela, czy Nvidia, ale jeżeli chodzi o ich pieniądze, które zainwestowali w daną firmę, to oni oczekują zysków. I zyski dzisiaj leżą w sztucznej inteligencji, a nie w komputerach gamingowych. Znaczy jakieś zyski też tutaj leżą, nie zrozumcie mnie źle. Chodzi mi o pokazanie tej proporcji, która na korzyść do komputerów gamingowych no jest fatalna. No laptopy mają się lepiej, no wszystko związane z procesorami, jakby jeżeli chodzi o produkcję na przykład procesorów, to bardziej opłaca się robić procesory do serwerów, pod A I, pod laptopy, a dopiero gdzieś tam na samym szarym końcu pod komputery stacjonarne. To jest ostatnia, ostatni powód do robienia procesorów, z, jeżeli chodzi o generowanie zysku. A patrzcie, jak to wygląda z naszego punktu widzenia. Z naszego tech pecetowego, YouTube'owego punktu widzenia to jest kurde cały świat. Tutaj się toczy gra o życie i śmierć. Kto wygra, kto będzie miał wydajniejszy procesor. A z punktu widzenia biznesu to jest w sumie dwie mrówki walczące gdzieś w trawie, gdzie giganci wielkości człowieka standardowego ścierają się o zupełnie inne sprawy. Między innymi o A I. Nie, nie jestem tu jakimś tutaj, żebyście cały czas podkreślam to A I, ale tu nie chodzi o bycie jakimś orędownikiem A I czy dyskusję ogólnie o A I. Chodzi o pewne podejście biznesu, jakie teraz jest. Dlatego też e, patrzenie na to, dlaczego A M D spada, przecież takie świetne procesory wypuścili, e, dlaczego Intel rośnie, skoro wypuścili takie kiepskie procesory. No bo to nie chodzi o procesory. One nie są clue biznesu w dzisiejszych czasach. Biznes robi się na innych rzeczach. Znaczy ten procentowo większy biznes, bo oczywiście na procesorach do komputerów też robi się pieniądze. To nie jest tak, że one nie są istotne i mogłyby zniknąć. Jak najbardziej tutaj też na tym robi się pieniądze, ale na tyle małe, że z punktu widzenia tego, czy firma dobrze sobie radzi, czy źle sobie radzi, nie jest to aż takie istotne. I dobra premiera, czy też zła premiera procesorów desktopowych nikomu nie robi różnicy, jeżeli chodzi o akcjonariuszy. Jakby w sensie E, tak jak widzieliśmy, sto procent podejrzewam, bo nie widziałem wszystkich, ale tak jestem w stanie strzelić, że praktycznie wszystkie recenzje na temat Ryzena siedem dziewięć tysięcy osiemset X trzy D były pozytywne. I ciężko, żeby nie były. Świetny procesor. Tak samo em, ciężko doszukiwać się pozytywnych recenzji na temat Intela. Widziałem, że jakieś były, ale większość z nich była albo negatywna, albo neutralna. Czy wpłynęło to w jakikolwiek sposób na akcje tych firm? Ani trochę. Także to jest taki przykład bańki i trzeba troszeczkę wychodzić często, z, znaczy troszeczkę, starać się wychodzić poza to schematyczne myślenie, chociaż to jest trudne, bo e, no, żyjemy w tym sobie naszym światku, tak jak mówię, ja wszedłem tutaj, posprawdzałem sobie, jak wygląda udział rynkowy em, poszczególnych tam Intela kontra, kontra, e, kontra A M D i to jest w ogóle jakaś masakra, jeżeli chodzi o ogólnie komputery, chociaż tutaj, tutaj w ogóle mm, Passmark pokazuje, że Intel ma sześćdziesiąt jeden procent wszystkich e, procesorów, e, desk, w ogóle wszystkich procesorów, tak? A A M D ma ich trzydzieści pięć, więc pozostałe procenty to są pewnie jakieś tacy, takie mniejsze udziały innych firm, ale już na przykład e, tą dysproporcję tutaj jest jakiś P C View pokazuje większą, że siedemdziesiąt sześć procent ma Intel. E, tutaj e, Tom's Hardware pokazuje, że z kolei Intel też ma siedemdziesiąt sześć, więc nie wiem, czy ten, e, chyba chodzi w Passmarku o ilość przeprowadzanych testów, że jednak tych testów e, przeprowadzanych na Intelu kontra A M D wygląda to w ten sposób, ale generalnie dynamika mniej więcej tych e, wykresów wygląda bardzo podobnie. Przecież A M D ma świetne procesory e, e, serwerowe w tym momencie. Mega, mega, e, że tak powiem, e, konkurencyjne do procesorów Intela. I co? I ma tylko dwadzieścia pięć procent rynku. Dobra, sukcesywnie od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to zaczęły wychodzić Epiki, rośnie, bo w dwa tysiące siedemnastym roku Intel miał dziewięćdziesiąt sześć procent rynku. Był większym dominatorem rynku procesorów serwerowych niż w tym momencie Nvidia kart graficznych, więc A M D odkrawa ten tort po trochę, ale widzicie, ile to trwa? siedem lat. siedem lat minęło i w te siedem lat udało się urwać dwadzieścia trzy procent rynku naprawdę świetnymi produktami. To jest absolutnie dla mnie niesamowite. To jest coś, co, gdzie jak ja czytałem te statystyki, to też troszeczkę przebiło moją bańkę, bo ja byłem pewny, że A M D ma tutaj dużo większe udziały w rynku. Zwiększa je sukcesywnie, ale cały czas jestem w szoku, jak duża jest ta dysproporcja. I widać, że to są rzeczy, które przez lata narastały. Na wykresie Passmarka w ogóle świetna jest tutaj sytuacja, bo na wykresie Passmarka A M D miało dwa razy w ciągu ostatnich dwudziestu lat przewagę nad Intelem, że miało większy udział w rynku procesorów desktopowych. Było to w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, co ciekawe, Dziwna sytuacja, bo potem straciło sporo tych udziałów. Też dziwna sytuacja, nie wiem dlaczego miałoby stracić te udziały, ale jednak tak się stało, a wcześniej w dwa tysiące szóstym roku. Jak widzicie w Passmarku, z racji tego, że jest to narzędzie dla, e, dla właśnie ludzi z tej bańki komputerowej, te dysproporcje są mniejsze, bo jednak świadomiej są wybierane procesory i świadomiej ludzie stawiają na tą firmę, którą chcą, czy to A M D, czy Intel. Ale już globalnie to te wykresy rozjeżdżają się dużo, dużo bardziej. No laptopowy rynek według Passmarka sześćdziesiąt dziewięć i pół procent Intel, dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte procent A M D, więc siedemdziesiąt procent, no praktycznie siedem procent procesorów to są inne firmy, nie A M D i nie Intel. Ciekawie się to, wiecie, wszystko kształtuje. Fajnie sobie takie rzeczy, takie wykresy poczytać, bo to w jakiś sposób no budzi u mnie więcej pytań niż odpowiedzi. W sensie, znaczy może nie więcej pytań niż odpowiedzi, ale sprawia takie, kurde, no jednak ciekawą refleksję można nad tym wszystkim zrobić. Ten mój cały dzisiejszy odcinek to jest taka refleksja właśnie nad tym, że to jest niesamowite, bo ja też w swojej głowie uważam, czy też uważałem, że, że rynek desktopowy jest w jakiś sposób istotnym rynkiem, że, że to jest coś, co wyznacza jakieś trendy, pokazuje, jak, jak firmy będą sobie radzić nawet, nie tyle co, wiecie, radzą sobie, tylko że będą sobie na całym globalnym rynku procesorów radzić, że skoro wypuszczają dobry procesor desktopowy, no to prawdopodobnie na rynku serwerowym też sobie radzą dobrze, na rynku laptopów sobie radzą dobrze. No i mniej więcej taka jest tendencja, tak to wygląda, bo A M D sobie radzi na każdym z tych rynków bardzo dobrze. Ba, na rynku serwerowym radzi sobie świetnie. Pomimo tego, że te wykresy tego nie do końca pokazują, bo mają tylko jedną czwartą rynku, reszta poniekąd należy do Intela, więc, więc prawie trzy razy tyle. A mimo to ceny akcji, wyceny, to wszystko ze sobą nie współgra. To ma tak dużo, znaczy to ze sobą współgra w jakiś sposób, tylko w nie tak oczywisty, jakby nam się wydawało. Otóż to, i to jest właśnie fajne określenie, że, że to współgra, ale w zupełnie nieoczywisty sposób. E, strasznie się zgadałem. No ale właśnie to jest, to jest ciekawa rzecz, na, na którą bym sobie podyskutował. Dajcie znać w komentarzach, czy jeżeli u siebie na kanale organizowałbym takie live'y na Discordzie, na Discordzie moim akurat, bo, bo je, mamy też live'y na Discordzie Intelowym, na, na którego Was zapraszam, e, ale na moim Discordzie, czy chcielibyście na przykład prowadzić na żywo ze mną takie dyskusje? Dyskusje nie, że bronimy, że ktoś broni, czy atakuje jakąś firmę, czy, czy stawia jakieś tezy, że, że nie wiem, Tylko chodzi o taką dyskusję na zasadzie każdy wrzuca jakiś swój pomysł, rozmawiamy nad tym, dajemy argumenty, kontrargumenty na żywo. Wiecie, że byłaby to taka pogadanka jak przez Skype'a, tylko oczywiście streamowana u mnie na kanale i na YouTube. Dajcie znać, czy ktoś z Was byłby chętny na coś takiego. No bo między innymi ten film, który teraz dla Was robię, jest dla mnie taką dyskusją poniekąd nad tym tematem. No a na odpowiedzi będę czekał w komentarzach, które często piszecie i ja wtedy z chęcią je czytam, bo jest to właśnie dla mnie ta dyskusja. Ja do Was przychodzę z takim, z takim spostrzeżeniem, a Wy do niego dopisujecie swoje komentarze. Jeżeli są one fajne, takie rozbudowane, mówią jakiś swój punkt widzenia. Kiepskie są takie, gdzie ktoś mi pisze, że pierdolę głupoty, bo wiadomo, piszecie też to, ale w taki pozytywny sposób. Ci widzowie, których znam, piszą, że pieprzę głupoty, ja wiem, że, że oni to mówią w pozytywny sposób, to okej, nie? Ale są też tacy, którzy gdzieś tam przychodzą nowi, nie znają do końca konwencji tego, jak tutaj się to odbywa na kanale, piszą po prostu, że jestem zjebany i wychodzą. Przepraszam za przekleństwo, jak jakieś dzieci to słyszały, nie mówcie tak, tak jest niekulturalnie i świadczy to o waszym niskim poziomie e, kultury i inteligencji. Chyba źle, że to teraz powiedziałem, bo to świadczy o moim niskim poziomie kultury i inteligencji. Ale cały czas nad sobą pracuję, więc yy, zostańmy przy tym. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Cieszę się, że jak ktoś w ogóle wytrzymał to gadanie przez dwadzieścia pięć minut moje, to szapoba mistrzu. Możesz zostawić technokracja w komentarzu, będę wiedział, że wytrzymałeś do tego momentu. A wszystkim Wam bardzo dziękuję i co? Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę i do zobaczenia. Cześć!